No.
Ale to jest fajna mapa, akurat tu można coś takiego wbić. Jak będziemy się razem trzymać, to spokojnie wbijemy Apacha. Tylko że ten Apache jest do dupy.
Mhm.
Kurde, tak go spaczowali, że w ogóle nie idzie nim grać, nie?
No.
Jako strzelec tego śmigłowca to w ogóle jest porażka. Nie pokazuje.
A w ogóle dało się nim grać?
Kurde, to no by pokazywało przynajmniej tych ludzi jako diamenciki takie te, wiesz, nie? W takiej osłonce, a w, te, w tej chwili to jest tak...
To walisz na ślepo.
To, to, to walisz na ślepo, nie wiesz do kogo strzelasz, nie? No ale dobra, jedziemy dalej, zobaczymy. Zobaczymy, co ciekawego my tutaj ugramy. To jest dobra mapa. Kurde, tylko boli mnie, że właśnie ta... E, tak, znaczy,
Ta mapa jest zbugowana bardzo, bo na ten właśnie wieżowiec mogą, na ten budynek mogą wejść ludzie. Jakoś, jakiś bóg jest czy coś takiego, nie?
tak? A nigdy nie wiedziałem.
No.
Ale ja ci powiem, że mnie najbardziej boli, że kurwa w tej klasie nie ma tego, no. Że nie ma granatów zwykłych, tylko te błyskowe. Te błyskowe gówno dają, tak szczerze mówiąc. Dobra, chodź lewą, chodź lewą pójdziemy.
No nic nie dają aż. Dobra, idę.
Trzymasz się za mną?
No się tak biegnę.
E, poczekam chwilę na ciebie. Dobra, lecimy. Dajemy lewą.
No już tutaj granatami rzucają. Trzeba flankować.
Tu jest koleś.
Jest, jest, widzę. Widzisz go?
Widzę go.
Granat.
Mam go.
Zginąłem.
Zginąłeś? Pomściłem cię, pomściłem cię.
Od granatu. To się powinien szybko odrodzić jakoś.
Czekaj, ja tu poczekam na ciebie. Jesteś?
Dobra. Już.
Dobra. Je- jedziemy lewą, jedziemy lewą, bo coś czuję, że oni tutaj cały czas są.
Już zaopatrzyłem cię. Tu jest koleś.
O!
Wow, dostałem.
Dobra, mam go, mam go, mam go. Kurde ty. O kurwa, muszę poczekać ty, bo teraz... O, ktoś, ktoś tu idzie.
No ty, już się odrodziłem.
Ktoś tu idzie, czekaj, ktoś tu idzie.
No kurwa.
Dobra, mam go, mam go. Dobra, mam ten, U A V wyrzuciłem.
Okej.
Kogoś tu widzę, kogoś tu widzę.
Okay. Tu, tu jest, tu jest koleś gdzieś.
To są kolesie, to są kolesie.
Widzę, widzę. Idę tutaj z, z lewej, idę, gonię kolesia.
Czekaj, ja idę z lewej, bo jest ktoś za tobą, ktoś na twoich plecach jest.
Tak?
Tak, mam go, mam go, mam go, mam go.
Ja też coś mam. Znaczy U A V mam.
Jest tu koleś jakiś. Kurwa, co ty tym robiłeś?
<laughs> No to, no kosę chciałem, bo to więcej punkciorów, nie?
<laughs> Jest koleś. Nie, dobra, to nasz.
<laughs> U A V mam.
Dobra, czekaj, poczekaj, ja przeładuję. Dobra, jest, idę, idę, idę.
Czekaj, tu jest.
Gdzie ty jesteś w ogóle? Dobra, żeś mi spierdzielił, spierdzieliłeś mi.
Tutaj, na środku prawie.
Dobra, jestem, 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 jestem na tobie, jestem, dobra, dobra, dobra.
Czekaj, bo ja tutaj uważam.
To tak głupio zabrzmiało, ale jestem na tobie.
Tutaj są, z lewej. Yy,
Wow, co ci tu mi wypierdzieliło i to nie wiem, czy to było nasze, wiesz? Chodź lewą, chodź lewą, chodź lewą.
no.
Tutaj idziemy, to są kolesie, patrz.
Idą, idą, idą.
Kurwa, nie zabiłem go.
Dobra, biegnę za nim.
Czekaj, ja ci osłaniam dupę, ja ci osłaniam dupę, bo to jest koleś.
Mam go, mam go, mam go.
Nie, zabił mnie, cholera.
Czekaj, widzę go na kamerze.
Koleś sześćdziesiąt sześć procent ma, także możesz uważać. Dobra.
Zabiję go, no. Wow, wow, wow.
Wow. Czekaj, jeszcze jeden jest, jeszcze jeden jest.
Jestem ranny, jestem ranny. O, ulecz mnie, ulecz mnie najpierw.
Granat! Nie uleczę. Ty, ty, przeżyłem to.
Marcin! Tutaj jestem.
Ja pierdzielę, jakim fuksem przeżyłem. Ty, on rzucił ten potrójny granat, wiesz? Dlatego to przeżyłem. Jest koleś naprzeciwko nas. Dobra, mam go, mam go, mam go. Dobra, idziemy na dół lewą stroną. Chodź tutaj, chodź.
Właśnie ja mam, mam tego, wzmocnienie sekcji mogę wziąć, ale nie wiem, na razie jeszcze nie biorę go.
To weź, weź to wzmocnienie sekcji.
Nie no, jeszcze jednego zabiję. Dobra, i teraz biorę.
Dobra, idziemy.
O.
O, granat, granat, uważaj, kto, ktoś jest, ktoś tu jest.
Dostałeś punkciory. Dobra, przeładowuję.
Bankowy. Ktoś tu na pewno jest, bo widziałem, że rzucił granat.
Walnę, walnę buckowym gdzieś tak profilaktycznie.
Wow, ktoś mi walnął, to ty, o?
Nie.
To ty mi żal walnąłeś tym.
Ale nie w twoją stronę leciało, gdzie indziej.
Jest tam koleś.
Czekaj, jest koleś z lewej.
Chodź, idziemy, chodź tu. Dobra, ja mu obejdę plecy.
Zablokowałem się w drzewie.
Jest tu koleś.
Jestem już koło ciebie.
Jednego.
Jestem ko- już do ciebie biegnę.
O, ktoś tu jest, ktoś tu jest, ktoś tu jest.
Z lewej, z lewej, z lewej, tu jest.
Z lewej, z lewej.
Dwóch jest.
Dobra, mam.
Mam go.
Czekaj, uzdrowienie, uzdrowienie, uzdrowienie.
Dwóch mam. Dobra, dobra, dawaj.
Jeszcze, czekaj, mam tego, mam U A V.
Mam, mo- mam moździerz, znaczy nie moździerz, tylko tego. Wisata.
Dawaj, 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 to jest jakiś koleś. O, kurwa, granat. Ktoś tu jebnął granatem i ktoś tu cały czas jest, najgorsze. No, zabijecie go? Jeszcze ktoś, jeszcze,
Jednego zabiłem, jeszcze jednego muszę. Czekaj.
jeszcze jeden, jeszcze jeden jest. Jeszcze ktoś tam jest, jeszcze ktoś tam. Czekaj, obchodzi nas, obchodzi nas.
Jeszcze, jeszcze. Są, są.
Chodź tu.
Nie, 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 dobra. Mam go, mam go. Jeszcze je...
Jeszcze.
Weź, weź strzel, Marcin, weź byle strzel, żebym przeładował, żebym ci punkty dał. Mam apacza, mam apacza.
Dobra.
Czekaj, użyć go? Uży, użyję go już.
No dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, ja się chowam. Apacz leci.
Dobra.
Ty, ale rzeźnia. To już jestem.
Oni są, gdzie oni są? To nie widzę ich. Dobra.
Widzę, widzę, widzę. Są na środku w tym budynku tak.
W budynku są, no.
Ja tutaj ich przegważdżam. Ja nik nikogo nie widzę, ty no. Nikogo zabić nie mogę.
No dokładnie, bo ja, ja ich widzę za to.
A ja nic.
Czekaj, to oni są. Dobra, widzę ich po, po prawej stronie. Po prawej, dobra, tak.
Mów, są po prawej? Ja nie widzę, strzelam na ślepo, nie?
Po prawej stronie cały czas są. Odradzają się po prawej stronie. Dobra, teraz są za drzewem po środku. Dobra, zabiłem.
Dobra, ja już nie mam ammo nic, nie? W Apaczu, więc tylko ci naprowadzać mogę. Mów, jak ci lecieć.
E, prosto, prosto. Weź tam gdzieś na wprost leć, bo ja nikogo nie widzę tutaj teraz, ty.
Nawet spotować ci nie mogę ich.
Ty, nikogo nie widać. Jest koleś po prawej stronie. Po prawej stronie, prawa strona, prawa strona mapy.
Z tutaj masz, na wprost, na wprost masz.
Widzę, dobra. Dobra, mam, mam ten, dobra, wezmę, czekaj, care package chyba wezmę.
Dobra, już po Apaczu. No to nie wiem, co tam chcesz, wiesz.
Dobra, mam. Chodź tu w, w prawo, bo tu ktoś...
Gdzie jesteś? Aha, dobra, tutaj widzę cię.
Po prawej ktoś tu był, tylko kurde, trze-, trzeba teraz uważać, bo
Ja ci proponuję tutaj iść na prawą teraz.
to kogoś tu widziałem, ty. Mam go. Mam, mam go, mam go.
Słyszę strzały jakieś. Dobra, mają tego. Chodź z lewej może, tutaj, po prawej.
Dobra, idę, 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 idę za tobą.
Jest koleś. Ulecz mnie, ulecz mnie. Jeszcze jeden jest.
Dobra, mam go, mam go. Dobra, mam tego. Mam orbitala, znaczy się tego, tego. O kurwa, za plecami mamy.
Dobra. Ty tutaj się respią w ogóle.
Za... Kurwa, za plecami mamy. Czekaj, ktoś tu jeszcze lezie.
Marcin, tutaj chodź, bo tu...
Ja wiem, ale ktoś tu lezie za na-, do nas. Dobra. Dobra, mam... Już, już.
Ulecz mnie, ulecz mnie, ulecz mnie.
O! Mam gościa. Ja pierdolę, to wszyscy teraz są, ty.
No właśnie mówię ci, bo tutaj się respi ten czołg. Znaczy, jak, jaki czołg, kurwa?
Wiem, wiem o co chodzi, wiem, wiem o co chodzi.
Ten, śmigłowiec.
Dobra, już koniec.
Wow, ale rzeźnia.
Ale rzeźnia.
<laughs> Ty, ale dobry, dobry mecz.
<laughs> Zajebisty mecz, nie?
No, ładny, właśnie, trzepą osiemnaście jeden tym razem.
O Boże, dżungla Tungawan.
O. To jest fajne na kontrolę sektorów.
To będzie zadyma. Jo, tylko że tutaj można nieźle przy ten, nie? Na kontroli sektorów przy, z-, zamknąć na respie.
No. I to można wtedy trzepać wysokie wyniki.
No wtedy można trzepać po prostu w, w, w killstreaki te, kurde, najwyższe, nie?
No i co tam Apache nie jest aż taki mocny, nikogo nie zabiłem wtedy jak mieliśmy.
Tak, ale widziałeś, ilu ja trzepałem, nie? <laughs> No kurde, to ja tam całą drużynę wybiłem.
Właśnie nie wiem, a zabiłeś tu kogoś tam czy nie?
<laughs> I to dwa razy.
<laughs> O patrz, ja wszystko zrobiłem, a ty zbierasz te pochwały, nie?
<laughs> Dobra, dobra, ja biorę jeszcze raz K M-istę.
A ja musiałem pilotować, nie? To ja jeszcze raz biorę medyka, znaczy szturmowca.
Dobra, i wio.
Za, za dużo Battlefielda. Patrz, Ursus po prawej twojej. Za tobą.
Chcesz w ryj? Chcesz w ryj?
Ursus, Ursus za tobą, zobacz. Mam wy...
Ursus. Uważaj, bo tu granat za chwilę może wylądować. Znając życie. Czekaj, ja rzucę granatę.
Ruszaj się. O kurde, przytrzym... A ty, można anulować granat tutaj. Dobra, są.
Widzę, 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 widzę. Jest, widzę.
Są.
Mam go, mam go, mam go, mam go.
Dobra, jestem koło ciebie. Jest, widzę, że masz pełne zdrowie.
Ja tam full ammo, chłopie. Jest, są kolesie po przeciwko.
Ja sądzę, że z prawej będą.
Dobra, mam kolesia naprzeciwka. Dobra, idziemy naokoło, idziemy naokoło.
Dobra, ja... Idziemy, idziemy.
Weź idź, ja sobie przeładuję. Idź. Ja za tobą się ciągnę cały czas. Sobie przeładuję przy okazji. Dobra, lecę.
Dobra.
Lecę za tobą, jestem za tobą cały czas.
Jest, jest koleś. Na... Dobra, mam go.
Czekaj, idę. O, dobra, nie grał, nie grał.
Może tu jest koleś.
Dobra, idziemy, idziemy. Idź pierwszy, idź pierwszy teraz. Czekaj, rzucę granat.
Idę, idę. Bo tu jest dwóch kolesi.
To załatwiłem ich granatem.
No, no widzę właśnie.
Wow, zabił, zabił mnie.
Uważaj.
Pomściłem cię. Dobra, chowam się.
Dobra, jestem, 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 masz ten.
Nie chcę, nie chcę. A dobra, ammo się przyda.
Masz zaopatrzenie. Nie, nie marudź.
Dobrze, ojciec, dzięki.
Jest koleś tam.
Wow, używam moździerza. Dałem moździerz tam.
Rzuciłem granaty. O kurwa.
Chowaj się. Czekaj, uleczę cię.
Zabiłem, zabiłem granatem, ty. <laughs>
Leczę cię, leczę cię.
Czekaj, zasłonę dymną, zasłonę dymną dałem. Dobra, le, le, no lecimy chyba tam, co?
Co, biegniemy tam? Tylko że z lewej może obkrążyć to jakoś. Będzie można.
Dobra, idę z lewej, idę za tobą, idę za tobą.
Czekaj, i teraz tak zrobić im na przykład. Plecy. Dobra, nie ma, a to już to nasi się odradzają.
Ty, ktoś jest u góry, to, to raczej są nasi. Dobra, lecimy.
Nasi się odradzają.
Czekaj, wiesz co ja zrobię? Poczekaj, przypilnuj prawą, przypilnuj prawą.
No. Dwójnik rozłożysz.
Rozstawię bipoda, no.
Dobra, pilnuję. Ale widzisz kogoś tam?
Dobra, mam go, mam go. Zdjąłem go. Dobra, idę.
No to ja, ja osłaniam cię jak coś. No dobra.
Dobra, idę, idę. Chodź, chodź, chodź.
Czekaj, ja zajdę.
Idę prawą stroną ktoś idzie.
Ja, ja idę rzeką. Mam go, ulecz mnie, ulecz mnie.
Już. No, tu jest koleś, tu jest koleś.
Gdzie? Gdzie?
Masz go?
Nie, nie mam go. Mam w końcu.
Dobra.
Co ja mam magazynek?
U góry są, u góry są, u góry są. Respią się na nas. Wow, dobra, gdzieś tu był koleś i właśnie...
Pomściłem cię. Dobra, ja jestem pod mostem jak coś.
Dobra, dobra, czekaj. Już cię leczę, poczekaj.
Nie, apteczki aż tak nie potrzebuję.
Ale masz zaopatrzenie, nie marudź. <laughs> Chodź tu do góry.
Czekaj, tu są kolesie.
Wow!
Mam, mam ten listrikę, mam pocisk skierowany, weź mnie osłaniaj.
Uważaj z tyłu, plecy, plecy!
I co, zabiłeś go czy nie?
Jest tu jeszcze cały czas tam koleś, uważaj, bo tam cały czas koleś jest. Ja tam rzucę granata, poczekaj.
Czekaj, daję...
Tam z trzech kolesi.
Pocisk, pocisk skierowany dałem, weź mnie osłaniaj, osłaniaj mnie. No widzę, trzech kolesi.
Jo, zabił, zabili mnie, zabili mnie.
Dobra, zabiłem jednego pociskiem kierowanym.
Żyjesz?
Czekam na ciebie. Tak, tak.
Dobra, jestem.
Czekaj, tutaj są jeszcze kolesie, mówię ci.
Czekaj, tu ktoś jest, tu ktoś jest, tu ktoś jest.
Gdzie? Strzela do mnie, strzela do mnie. Tam, tam. Tam, gdzie zginąłeś, tam są kolesie. Czekaj, idę do ciebie się uleczyć.
Wow, po, pomóż, pomóż. Dobra, jestem.
Jak tutaj, czysto?
Czysto było przynajmniej przez chwilę. Ja myślę, że oni na naszych plecach teraz będą, ty. Widzisz, patrz, widzisz, ktoś tam jest.
Na plecach? Czekaj, mamy U A V, ktoś rzucił, widzę.
Dawaj, leć tam, leć tam. Ja idę za tobą.
Jest, jest koleś, jest koleś.
Masz go?
Dobra, mam go. Trafienie w głowę.
Dobra, ja idę teraz tutaj lewą stroną, bo tam widzę cały czas są, widzisz?
Tak, widzę.
Rzuciłem tam granat.
Strzelają do ciebie? Czekaj, przebiegnę.
Ma tam nikogo.
Ty tutaj, tutaj są, plecy nam robią.
Ty, są góry, są góry.
Biegnę za tobą, biegnę.
Jest tu koleś, jeszcze jeden. Wow, zabił mnie, leży na glebie. Za, za tymi krzaczorami leży na glebie.
Mam go, mam go. Wow, uciekam, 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 bo tutaj...
Dobra, używam tego. Zobaczę, czy jestem w stanie tutaj coś wymodzić z tego. To oni idą tu. Mam go. Masz leczenie.
Wow, dzięki. Ty, koleś tu jest. Aj, padłem. No ale mam tego, Orbital Visa. Znaczy nie Visa, tylko to, no. Erku Shadow czy Raven. No ty no, w śmigłowcu jesteś.
No. I pewnie będą... Nie, mam nadzieję, że się nie będą respić w, bez, w tym debilnym miejscu. Na mnie.
Da, daję U A V to takie orbitalne.
Zabiłem kolesia, zabiłem kolesia.
Ej, no. No właśnie widzę, koło mnie był.
Zabiją mnie.
Jak wiesz, ilu ludzi jest na moście teraz tam, gdzie ty jesteś?
Dobra. Z, z, <laughs> zdobyłem jeszcze jednego chyba choppera, wiesz? Ale ten chopper się respi w beznadziejnym miejscu, nie? Uważaj. Mam cię, mam cię.
Eee, co ty, ojciec, mam wszystkich.
Jest tam koleś.
Tu jest koleś gdzieś. Tu jest gdzieś koleś, ja go nie widzę, ty.
To jest jakiś koleś w ogóle.
No tu mam cię.
Gdzie on?
Mam go. Już go kosę mu sprzedałem. Czekaj, biegnę za...
Dobra, jeszcze raz włączę tego choppera beznadziejnego. <laughs>
Ty no, zabij go! Ty nie wierzę, cały magazynek, jaki kwas. I nie zabiłem typa. Black Hawk mnie zabił?
Jeszcze raz, jeszcze raz mam Black Hawka.
Czekaj, ja użyję pocisku kierowanego.
Najlepsze jest to, że jestem znowu nad tym mostem, nie? W ogóle nie mogę nigdzie się rozejrzeć, nie?
No, no.
Give me a break, nie?
Pocisk kierowany. I dwóch zabiłem. I znowu.
Jeszcze wiesz co zdobyłem? Znowu zdobyłem tego, nie?
Tak.
<laughs> Black Hawka. Ładnie, ładnie.
No i patrz.
Już teraz natrzepał.